No, znowu śniegu nawaliło. Więc ja znowu na kładzie. Siemano, nie buongiorno. No i tak. Dzisiaj jakiś film z jazdy. I co najważniejsze, jest to film, uwaga, konkursowy. Będą do wygrania oczywiście moje wlepy Malcuu ATV. I generalnie teraz wymagania. Wymagań będzie parę i omówię je w dalszej części filmiku, także polecam oglądać. Grubo tu jest, kurde. Ta droga. Walniemy sobie dwóje. Elegancko. A jedzie dalej ten. Dobra, zjadę mu. A potem będę latał dalej. No, jedzie tutaj. No dobra, to jedziemy za nim. Oho.
O, to jest mocne błotko. Wow. Ale. Jeszcze pół z tego. O. Oj, ładnie. Dobra, w tych moich tutaj kolejnach Opowiem wam trochę o wymaganiach odnośnie konkursu. Konkursu, z którego wylosuję dwie osoby, które wygrają takie wlepy. Co prawda, no może nie wlepy, tylko to są takie naklejki, bo no nie są jakieś mega, ale prawda, robimy konkursik na naklejeczki. Nie wiem dokładnie, ile ich będzie w paczce, więc no niech to będzie niespodzianka dla wygranych. Będą mogli oczywiście się podzielić z tym na przykład na jakimś, nie wiem, na jakimś zdjęciu na Instagramie i tak dalej. Więc no, co trzeba zrobić, żeby wygrać takie naklejki? Po pierwsze, trzeba subskrybować kanał i zostawić like pod tym filmikiem. Jak już zostawicie lajka i subskrypcję, no to wtedy zapraszam Was na mojego Instagrama. Jest on tutaj i tam w dzień, kiedy wychodzi ten filmik, będzie zdjęcie. Zdjęcie, które musicie skomentować. Jak? Otóż już Wam mówię, macie oznaczyć dwie osoby, jakieś inne, pod tym moim zdjęciem. I ja na sam koniec, tutaj będziecie widzieć datę, kiedy będę losował. Wylosuję dwie osoby z komentarzy pod zdjęciem na Instagramie moim. Także w YouTubie nie, tutaj musicie tylko zostawić lajka i subskrypcję. Jeśli ktoś zostawi komentarz na YouTubie, no to też wielkie dzięki. I tak naprawdę tyle. Teraz powinno się Wam wszystko ładnie wyświetlić na... No, teraz Wam się powinno wyświetlić wszystko na ekranie, jakie są dokładne wymagania krok po kroku. Także zapraszam do wzięcia udziału. Dobra, także na zakończenie chciałbym Wam powiedzieć bardzo ważną rzecz jeszcze, że ze zwycięzcami konkursu będę się kontaktował na Instagramie, także no musicie zerkać w wiadomości, czy przypadkiem do Was nie napiszę jakoś po dniu losowania. Także co, mam nadzieję, że Wam wyślę te jakieś naklejeczki Malcuu ATV. O, tutaj też kolejna stara już. A ja się będę z Wami żegnał. Trzymajcie się. No i na razie. Miłego upalania i tak dalej. <laughs> Na razie.